Ciekawe gatunki. Nowonarodzony Homo polonicus jest bardzo żarłoczny. W ciągu godziny potrafi zjeść tyle, ile waży dorosła sikorka. Podczas gdy samica opiekuje się pisklęciem, samiec chętnie opuszcza gniazdo. Żeruje z reguły nocą. Jeśli uda mu się coś upolować, nie przynosi zdobyczy do domu.
Kochanie!
Raczej zjada na mieście.
Nie, nie. <laughs> Raczej zjem na mieście, tak. <laughs> Ja ciebie też, no. Słuchaj, muszę kończyć, mam drugi telefon, no. Pa. Pa, pa.
Ten trudny okres trwa około 10 lat. Dorastające osobniki upodabniają się do swoich rówieśników, przyjmując upierzenie ochronne. Dzięki temu ich największy naturalny wróg, dealer narkotyków, staje się bezradny. Badania dowodzą, że dealer narkotyków boi się osobników ubranych jednakowo, zwłaszcza jeśli są uzbrojeni. Po uzyskaniu dojrzałości płciowej Homo polonicus głupieje. Traci wykształcone z takim trudem mechanizmy obronne i wpada w nałogi. Badacze tłumaczą to koniecznością przygotowania organizmu do trudnego okresu lęgowego. Tak intensywne zabiegi prokreacyjne muszą zakończyć się sukcesem. Ze względu na bardzo długi okres rui, nawet do 50 lat, Polonicus jest uważany za demona płodności. Liczbą stosunków płciowych odbytych w ciągu swego życia osobniki tego gatunku biją na głowę nawet króliki. Lepszy rezultat osiągają jedynie niektóre południowoazjatyckie glony.